Hejka kochani, witajcie na moim kanale. W tym filmiku nagrywam taki jakby open box, ale nie do końca jest open box, ale no, bo dzisiaj przyszedł do mnie zegarek, jakiś czas temu, wcześniej rano przyszedł do mnie zegarek. Nie pokazywałam wam wcześniej, nie nagrywałam wcześniej, jak go otwieram i tak dalej, bo najpierw chciałam po prostu ten zegarek sparować z telefonem, skonfigurować go, ustawić zegarek i tam inne aplikacje w tym zegarku. Jak już to wszystko zrobiłam, to postanowiłam, że nagram. Teraz takim późnym wieczorkiem nagram i wam wszystko pokażę. A mój zegarek to jest Apple Watch. Mój zegarek to jest Apple Watch SE. Już wam pokażę. Ale zanim pokażę wam zegarek, to najpierw pokażę, co tu jest. Mamy tutaj na przykład to. Tutaj no paski na przykład. Już mam założony pasek, takie krótsze paski, ale tutaj jest jeszcze taki dłuższy pasek. Ja będę chciała dłuższy, to mogę z tym mniejszy zmienić i mieć ten dłuższy, ale wiedziałam, że wolę mieć mniejszy, bo ja mam taką małą rękę. No i mi mniejszy będzie idealny, idealnie pasował. Jak już widzicie, w jakim jest kolorku, ale zaraz zobaczycie dokładniej. Tutaj ma jakieś... Kurde, tutaj ma jakieś instrukcje, czy tam coś, ale puste to jest, musiała wyrzucić. Tak. No tutaj był ten pasek, właśnie to było w tym. Tutaj było to, ale wzięłam i to wyjęłam, to musiała to wyrzucić, bo to jest kurde niepotrzebne, to tak samo. A to się przyda. Jakbym chciała sobie pasek wymienić, to tak, mogę. I teraz przechodzimy do gwóźdź programu, nasz gwóźdź programu zegarek. Ale zanim zegarek, jeszcze was potrzymam w niepewności, tak. W niepewności was, kochani, jeszcze potrzymam. Zaraz wam wszystko pokażę dalej. Tutaj też są jakieś instrukcje. Tutaj też o instrukcje, jak na przykład uruchomić zegarek, naładować, jak się ładuje. Ja nie czytałam instrukcji, ale już wiedziałam. Bo przyłożyłam, już wiedziałam, tak. I tutaj kolejna. I tutaj był akurat zegarek z ładowarką i też wszystko. Jeszcze tutaj, o poczekajcie.
Jeszcze tutaj jest ładowarka. Akurat do tej ładowarki nie było wtyczki, ale wtyczkę mam w domu, jakieś tam dwie wtyczki, no to sobie poradziłam, ale jest ładowarka i tutaj ładujesz. Tu masz kabelek z wejściem, tutaj masz tak coś i tutaj przykładasz, to już jest na magnes. I tu przykładasz, to ma magnes i tylko kładziesz tutaj i ci ładuje zegarek, to jest prosta sprawa. Tylko głupio zrobili, że wtyczki nie dali, bo ktoś miał tylko jedną wtyczkę, albo po prostu nie mógł jej wyjąć od kabla, no to był problem, no ale nie ma problemu, ja tam nie mam. Ten zegarek się tak prezentuje. On jest taki jakby pudrowo-różowy i tutaj ma taką tarczę różowe złoto, tak. Dobra, to ja ten zegarek odblokuję przekod po prostu i pokazuję, co jest na nim. Jak widzicie, to jest moja tapeta z moim akurat zdjęciem, jest godzina 17:23. Akurat z moim zdjęciem, a dałabym nie swoje zdjęcie, ale niestety nie mam nic takiego ładnego. Jedziemy tutaj niżej. Poczekajcie, bo się wyłączył. Jedziemy niżej. I tutaj mamy takie rzeczy, jak na przykład, no nie wiem, to co tutaj widzicie na niebiesko, to akurat jest internet. Tutaj mamy taki księżyc, jak widzicie, to jest księżyc, to jest noc. Tak. Tutaj mamy dołączenie, Boże kochany. Tutaj widzicie dzwoneczek. Jak widzicie, taki tutaj dzwoneczek. O to jest, żeby wyłączyć albo włączyć sobie powiadomienia. I tutaj są takie różne rzeczy, których jeszcze nie ogarnęłam, na przykład tutaj jest, patrzcie. Aha, coś mi się włączyło. Na przykład to jest tryb samolotowy, o widzicie, tryb samolotowy. Latarka, którą się nie umiem posługiwać na tym zegarku latarką, nie umiem, nie wiem, o co w niej chodzi. Mamy tutaj, ile mam procent baterii? Mam procent baterii 75, jak widzicie. No i nie wiem, nie powiem wam więcej, co tu jest na tej stronie, bo ja za bardzo nie ogarniam tej strony jeszcze. Bo dopiero od dzisiaj mam ten zegarek i wszystkiego jeszcze nie ogarniam w nim, ale się staram ogarniać, tak. Idziemy dalej. Tutaj są te wszystkie application, wszystkie aplikacje w tym zegareczku. Niektóre sobie jeszcze muszę poinstalować, bo nie mam tutaj wszystkich, które bym chciała mieć, tak więc no. I tutaj mamy tę kółeczkę, możemy jechać, o, przybliżać, oddalać, to jest najbardziej oddalone, dalej się nie da, możemy przybliżać najbardziej, tu jest na godzinę na przykład.
No i tak dalej. Chodzimy dalej. Tutaj mamy takie aplikacje jak na przykład kalkulator. Jak na przykład kalkulator. Każdy zna kalkulator, bo kalkulator jest w każdym telefonie, nie tylko w iPhone'ach, w różnych telefonach jest kalkulator. Tak. Mamy tutaj galerię zdjęć, ale wam nie będę pokazywała galerię zdjęć i tak dalej. Mamy tutaj Messengera, ale kurde, nie wiem, czy widzicie, przybliżę. Dobra, nie wiem, może zauważyć. Mamy tutaj Messengera. Mamy tutaj Messengera, galerię zdjęć wam pokazywałam. Mamy tutaj telefon do dzwonienia. Bo na tym zegarku można też dzwonić z różnymi osobami i gadać przez niego. Normalnie można przez niego gadać. I nie ma problemu. Mamy tutaj, to jak widzicie tę osiemnastkę, to jest kalendarz, bo dzisiaj jest 18, to jest kalendarz. Mamy jakąś pogodę. Nie, sorry. No tutaj mamy pogodę, różną pogodę, jaka dzisiaj jest w takim danym kraju. Na przykład tu mi się pokazuje w Warszawie minus 14 i tak dalej, i tak dalej. O matko, czekajcie, co tu jeszcze jest? Tutaj jest takie zadanie, można sobie zaplanować jak różny dzień, na przykład dziś, jakie przypominajki, jakie coś tam. A ja tego nie potrzebuję teraz robić. Mamy tutaj mapę, ale ja też z mapy, no mamy tutaj do mapy różne rzeczy, ale ja nie korzystam z tej mapy, mi jest niepotrzebna mapa. I nie potrzebuję mapy. Jak widzicie, mamy tutaj o to czerwone to jest subkont do subskrypcji na moim kanale na YouTubie. Tak. Mamy tutaj różne alarmy, budziki można sobie też ustawiać. Jak sobie pobrać to i tak dalej. Mamy tutaj aparat. Ja nie będę robiła zdjęcia, ale mamy tutaj do robienia zdjęć.
No i zrobiło mi zdjęcie czegoś tam, no. Po prostu zrobiło mi zdjęcie czegoś takiego przez przypadek. Bo jeszcze nie znam się na tym, jak robię zdjęcia, bo ja się znała, to będę bardziej wiedziała i zrobiło mi tylko takie coś, no trudno. Ale to się później usunie. Mogę sobie zrobić zdjęcie, ale nie mam potrzeby, nie chcę. Mamy tutaj Gmaila, pocztę. Mamy tutaj jeszcze takie coś, treningi. Możesz mieć trening... Świeci mi się teraz zegarek, ale nie przejmujcie się, kurde, czekajcie, wyjdę jeszcze raz. Dobra, nie przejmujcie tym, że świeci zegarek, bo pokazuje mi teraz, że mogę sobie jakiś trening zrobić, a ja nie chcę robić treningów, ale dobra, mamy tutaj na przykład jazda rowerem, a takie tutaj mamy różne, różniste treningi. Tak. Mogę z nich korzystać, na przykład mogę pływać w nim w wodzie, bo patrzcie. Mogę pływać w wodzie, bo pływanie jest tu pokazane. Czekajcie. Można pływać w wodzie, tutaj pływanie w basenie, albo pływanie jakieś tam aktywne, czy coś w tym stylu. I mogę tutaj pływać, no patrzcie. Pływać, no jak jest takie coś, że pływać, to można pływać sobie w tym zegarku. Ale ja nie potrzebuję takich rzeczy. I mogę dodać trening chyba własny. Tak, może trening jakiś własny i tak dalej, ale ja nie mam potrzeby dodawać jakichś treningów własnych. W ogóle nie wiem, czy będę z tego korzystać, no ale <laughs> może się przyda, może użyję tego, kto wie, nie mam pojęcia. Nie wiem, co to jeszcze jest, bo ja nie obcykałam tego wszystkiego i nie wiem. A, mamy tutaj jeszcze, jak widzicie, Spotify'a, z którego nie korzystałam, nie wiem, czy będę korzystała, bo mam inną taką stronkę do muzyki, ale może kiedyś, może skorzystam ze Spotify'a, jeszcze nie wiem. Ale na razie nie planuję. Tutaj jest aplikacja zdrowia na tym. Można tutaj tryb zdrowia prowadzić. Nie wiem, co tu jeszcze. Tutaj można sobie tętno zmierzyć. Ja nie wiem, jakie mam tętno i nie będę mierzyła, bo mi się nie chce. Może później sobie zmierzę.
To jakiś poziom dźwięku można sobie sprawdzić. No nie wiem, po prostu tutaj jest dużo rzeczy. Ja niektórych rzeczy nie używam, nie kojarzę, nie znam na przykład. Albo może użyję, no nie wiem. Bo tego jest tutaj mnóstwo, zobaczcie, tego jest tutaj mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Jeszcze muszę jakieś aplikacje swoje inne poinstalować, no mnóstwo po prostu. I tak. Ja będę wam wszystkie te rzeczy pokazywała, bo niektórych to sama nie wiem, do czego służą, ale może sobie jeszcze pokażę wam tak zmniejszyć. O, to jest maksymalność, a tu jest większość, na przykład weszliśmy na coś tam i tak dalej. I teraz wam pokażę, jak ten zegarek wygląda na mojej ręce, jak się prezentuje. Dobra, jak widzicie, ja już ten zegarek sobie założyłam, tak się na mojej ręce prezentuje. O tak. No, tak ładnie wygląda, tak się ładnie prezentuje, jestem po prostu z niego cudownie zadowolona. Jest piękny, śliczny i mam go dopiero pierwszy dzień. Nie przetestowałam go za dobrze, ale mogę powiedzieć, że wam polecam, na plus polecam, jest cudny, cudeńko. Tak więc, no to jest taki dobry prezent na przykład na jakieś urodziny, czy na komunię, czy tam cokolwiek po prostu. No, to tyle, nic szczególnego wam nie pokazywałam. Chciałam tylko tyle pokazać. Ja chciałam wam powiedzieć, że nie chcę chwalić się tym zegarkiem, nie mam wręcz najmniejszego zamiaru. Po prostu chciałam wam pokazać, co mi dzisiaj przyszło w paczce, co sobie zamówiłam. I jestem zadowolona z tego zegarka i chciałam po prostu wam go pokazać. Też pokazać, co jest w tym zegarku. Bo może się zainspirujecie i będziecie chcieli kupić sobie taki zegarek, no nie wiem. Tak więc, żeby nie było komentarzy, że się chwalę. No tak, to tyle. To jest taki krótki filmik, będą dłuższe filmiki, na pewno będą dłuższe. Może gdzieś pojadę, to może nagram, zobaczymy. A na razie taki krótki, luźny filmik z pokazywaniem wam mojego zegarka i tak dalej. Tak więc piszcie tam na dole w komentarzach, jaki byście chcieli kolejny filmik na moim kanale. Tak, zadawajcie pytanka, może pojawi się Q&A. Wpadajcie na moje różne social media, Instagrama, Facebooka, Snapchata i TikToka, bo jestem aktywna na tych mediach społecznościowych, a szczególnie jestem aktywna na Instagramie i TikToku, no i trochę tam na WhatsApp, i trochę tam na Snapie, a na Facebooku bardzo rzadko jestem aktywna.
Tak więc no, wpadajcie, wpadajcie, no nie będzie mi miło, jak wpadniecie. I kto jeszcze nie widział moich filmików innych, to też wpadajcie, oglądajcie, lajkujcie, komentujcie, róbcie, co chcecie. Dawajcie dużo łapek w górę, tak, dużo łapek w górę, żeby mi było miło i przyjemnie. Subskrybujcie mój kanał, żeby ten czerwony przycisk zmienił się w szary przycisk. Klikajcie najlepiej w dzwoneczek, żeby być na bieżąco moich filmików, tych, co są i tych, co będą. No i co, kochani? Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!